Jeśli oglądacie ten materiał, to znaczy, że jesteście nierozgarnięci. Tak przynajmniej określił was prezes Kaczyński na spotkaniu w Przemyślu. Nierozgarnięci, bo nie podzielacie wizji świata według Kaczyńskiego. Jesteście nierozgarnięci, jeżeli uważacie, że w tych trudnych czasach Polska nie powinna być samotna ani izolowana i że rząd pisowski nie powinien wypowiadać wojny Brukseli i Berlinowi, tylko powinien zadbać o jak najszybsze uruchomienie środków na K P O i innych funduszy unijnych dla Polski. Jesteście nierozgarnięci, jeżeli uważacie, że dziś rząd i N B P powinny skoncentrować wysiłki na zwalczaniu inflacji i nadchodzącego kryzysu, a nie dolewać oliwy do ognia i rozdawać pieniądze, których nie ma i jeszcze długo nie będzie. Jesteście nierozgarnięci, jeżeli nie chcecie palić w domach węglem brunatnym ani innym badziewiem, tylko uważacie, że rząd powinien przyspieszyć odchodzenie od węgla i przyspieszyć inwestycje w odnawialne źródła energii, głównie w wiatr i słońce, bo to będzie energia tańsza i zdrowsza. Jesteście nierozgarnięci, jeśli nie podoba wam się ideologizacja szkoły, przerabianie uczniów na pisowską modłę, te wszystkie lex Czarnki, tylko uważacie, że szkoła polska powinna zacząć wreszcie przygotowywać uczniów do prawdziwych wyzwań w dwudziestym pierwszym wieku. Jeżeli tak właśnie uważacie, to witam serdecznie w klubie nierozgarniętych i zapraszam was do wspólnej, ciężkiej pracy. Tylko razem, tylko wspólnie pogonimy prezesa Kaczyńskiego i jego klikę rozgarniętych inaczej.